Kiedy ranne wstają zorze, tobie ziemia, tobie... O Boże, a to co? Ktoś tu leży. Nie żyje? Oj, chyba nie, bo się rusza. O, w imię Ojca i Syna, tak ja się przestraszyła, żem zapomniała się naszemu świętemu pokłonić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Oj, to ty, Szymek? A co ty tu robisz?
A, to wy, ciotko!
A co ty tu robisz pod figurą, Szymek? Przecie ledwo świta.
Cicho, ciotko, przecie wam powiem. Wracałem od Kasi tak na przełaj przez łąkę, nogi mnie rozbolały, tom se pomyślał, że spocznę sobie przy figurze. A że tu cicho i spokojnie, to i sen mnie zmorzył. Nawet nie wiem, kiedy usnąłem.
Oj, Szymek, coś chyba cyganisz. Przecie do chałupy masz parę kroków ino. Nie lepiej przespać się w chałupie niż na tej twardej ławce?
Macie rację, ciotko, trochę cyganie. Jakbym był w domu, to ojciec od razu by mnie do roboty zagonił, do obrządku, łąki kosić, albo i co insze dał robić.
No jak to? Przecie jeszcze rosa nie upadła.
Jakbyście go nie znali, już by coś wymyślił.
A nie możesz się schować do stodoły w sianie?
A gdzie tam? I tam mnie znajdzie.
No dobrze już. Uciekaj, Szymek, bo jak cię tu kto zobaczy, to zaraz będą plotkować. A i od ojca ci się oberwie.
Ciotko, a nie gadajcie choć nikomu, żeście mnie tu widzieli. To może mnie jeszcze nie raz przyda mi się tu schować.
O święte pańskie, Szymek, toś ty tu nieraz nocował?
Cicho, ciotko, już uciekam, ale nic nikomu nie gadajcie. Z Bogiem.
Aj z Bogiem. No widzisz, święty Antoni, co się tu dzieje. Ale miej go w swej opiece, bo to dobry chłopak, ale ojciec go strasznie gnębi. No ale ja pójdę po tę trawę, bo tam króliki głodne w klatce.
Jakieś głosy słyszałam pod figurą, ale tu nikogo nie ma. Przecież jeszcze nie głucha, wyraźnie słyszałam. Ale ja se tu siądę, będę niby to worek łatać, ja tu przypilnuję. One będą musiały z tych krzaków powyłazić, jak się pochowały. To ja tu, żeby mnie co nie uminęło przypadkiem.
A co wy tu, Wojtaszkowo, robicie od samego rana pod figurą?
A wiecie, przyszłam se worki połatać, bo wiecie, siedzę w chałupie sama, gęby nie ma do kogo utworzyć. A tu takżem se pomyślała, do świętego ludzie przychodzą, każdy coś tam powie, coś tam usłyszę, a i ze świętym se posiedzę. No i tak przyszłam.
Ale kto to widział, żeby pod figurą worki łatać? A pewnie i śladaniaście jeszcze nie zdążyli zjeść. Przecie jak chcecie sobie siedzieć na dworze, to se pod chałupą na ławce siądźcie.
A wiecie, jeszcze mnie głodna. A siedzieć to mogę gdzie chcę, a wam nic do tego.
No, no, ja już wiem, czego ty tu siedzisz. A później ploty po całej wsi chodzą. Niedoczekanie twoje.
No i poszła. A ja se będę siedzieć i się wszystko dobre. Niech idzie. Chciałaby.
Widzisz? No patrz. I siedzi. Co tu zrobić, żeby sobie poszła? Bo to widzisz, ludzie przychodzą do figury, modlą się, mają swoje problemy i wszystko modlą się o to do świętego Antoniego. Proszę świętego Antoniego w różnych sprawach. A ta niby trochę głucha, ale wszystko musi wiedzieć. A co nie dosłyszy, to zmyśli. No i narobi plot na całe wioskę.
Czekaj, czekaj. Jo tak krzykiem nie wygonisz. Jo trzeba sposobem. Ty się schowaj za płot, a ja z nią pogadam. Niech będzie pochwalony.
A na wieki wieków amen.
A co wy tak, Wojtaszkowo, siedzicie sobie przy figurze i te worki se łatacie?
A bo tak se lubię w spokoju posiedzieć.
A nie chcielibyście czasem zarobić?
A co niby bym miała robić?
A popilnowalibyście mi kurcząt. No bo chciałam trochę wypuścić, żeby se połaziły. A tu wrony latają, a kwoka sama nie upilnuje. A tak, wyście by popilnowalibyście, połatalibyście se te swoje worki, a i trochę byście zarobili. Dałabym wam mąki, jajek, no to jak będzie?
No to mogę popilnować, ja tu jeszcze przyjdę.
No to chodźmy. No to chodźmy.
No, wreszcie poszła. Będę sobie mogła pod figurą siedzieć, pośpiwam sobie, a i wianek do figury uwiję.
Z tamtej strony pola zielenią się zioła, przechodzi się śliczna panna z niebieskiego dwora. Jak się przechodziła, trzy wianeczki wiła. Pierwszy wianek Jezusowi na główkę włożyła, w drugim sama chodzi, bo jej się tak godzi. Trzeci wianek nieubity, bo się Jezus rodził. Wzięła go za rączkę, prowadzi na łączkę, urwała mu śliczny kwiatek, na ci Jezu w rączkę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
A na wieki wieków.
A co wy, Janowo, tak od rana pod figurą siedzicie?
No wianek wije do figury, bo to wiecie, z rana mam trochę więcej czasu. Bo to wiecie, stary wianek już dawno usechł, a nowego nie ma komu zrobić. No wiecie, ludzie przychodzą do figury po różnej prośbie. Prośbo, proszą świętego Antoniego w różnych sprawach. Ale nikt nie pomyśli, żeby wianek do figury ubić.
A wiecie, ja też przyszła po prośbie do naszego świętego. Kura mi zaginęła. Może by mi tak święty Antoni pomógł ją zdybać?
No co wyście, Pieckowo? Czy myślicie, że święty Antoni nie ma ważniejszych spraw i no wasze kury szukać? A może wasze kura lis porwał?
Tak, tak. Lis na dwóch nogach.
No to jak wiecie kto, to po coście tu przyszli? Tam idźcie szukać.
A idę, bo nic tu po mnie.
Oj, widzisz, święty Antoni, robotę ci znalazła, kury jej szukać.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
A na wieki wieków amen.
A co wy, Janowo, tyle czasu siedzicie pod figurą?
To nie widzicie? Wianek wije do figury. A co wam to przeszkadza?
A, a przeszkadza, bo się nie można spokojnie pomodlić.
A ja wam przecież nie będę przeszkadzać. Siedzę cicho, módlcie się.
Utakło przy was?
A co? Wstydzicie się? Nie umicie? Albo może jakie tajemnice mocie?
A co was to obchodzi? Przyjdę se później.
Nie martw się, święty Antoni. Nie ominie cię prośba. Przyjdzie, przyjdzie. Oj, ja tu zaraz przyjdę, tylko polecę do ogródka narwić se barwinku więcej, bo za mało wzięłam i wianek będzie jeszcze za krótki.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Święty Antoni, w sobotę zabawa we wsi. Prosimy cię, żebyśmy znalazły sobie kawalerów.
Żebyśmy całą zabawę pod ścianą nie siedziały.
Tylko takich ładnych, żeby nam inne dziewczyny zazdrościły.
Mnie to się podoba Jasiek od wygonu. Tak bym chciała z nim potańcować.
Aj tam już nie wymyślaj. Będą jakie chcą, byleby tylko tańcować umiały. Ale chodźmy już, bo jeszcze nas ktoś podsłucha. Masz tutaj, święty Antoni, kwiaty od nas za tę naszą prośbę.
O, dziewczyny przyszły. A coś ta chciały?
E, nic, nic, my tylko kwiaty dla świętego przyniosły.
Tylko kwiatki i nic żeś ta nie chciały? Oj, chyba nie tylko kwiatki.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków, amen. I wy, sołtysowoś, ta tutaj przyszli.
A no przyszłam prosić świętego Antoniego o zdrowie. No bo wiecie, jakoś nie domagam w tych babskich sprawach.
Oj, wicie, sołtysowo, no co wyście z babskimi sprawami do chłopa przyszli? Pomódlcie się do świętej Panienki, ona wam pomoże.
No to gdzie mam iść? Gdzie mam iść?
A idźcie do domu, weźcie różaniec i módlcie się w swojej sprawie.
A może dobrze mówicie, Bóg wam zapłać. I tak zrobię, tak zrobię.
Oj, widzisz, święty Antoni, trochę mniej będziesz miał kłopotu i frasunków, bo te ludziska to by ci nie dały chwili odpoczynku.
Co wy, Kowalowo, tak szukacie od rana?
O, Wojciechu, dobrze, że tu siedzicie. Możeście coś słyszeli albo widzieli, może gdzieś ktoś coś zdybał.
Ja nie, niedawno tu przyszedł, ale nic żem nie słyszał.
Bo wiecie, Wojciechu, moja córka wczoraj wracała z kościoła z wieczorowej mszy. No i wzięła gdzieś korale zgubiła. To i chodzę i szukam, bo mi szkoda. A to była pamiątka po mojej mamie.
Nie, nie słyszał, no korali szkoda.
Szkoda, mówię wam. I to jeszcze były korale prawdziwe. I tak sobie teraz myślę, że jak ktoś zdybie, na pewno ich nie odda.
O.
Szkoda.
A wiecie co, Kowalowo? Idźcie do świętego Antoniego. Przecież on ta, od takich różnych zgub to może i wam pomoże.
A wiecie, co żem zapomniała? Dobrze, żeście mi przypomnieli. Bóg zapłać. I pójdę, pomodlę się. O najukochańszy święty Antoni, niech się Twe serce ku mej prośbie skłoni. Racz za mną przemówić do Chrystusa Pana, by łaska była mi dana, żeby się te korale znalazły. I przez wstawienie się święte Twoje, niechaj w me serce spływają pociechy zdroje. A ja Cię będę kochać najgoręcej i chwałę Twoją szerzyć coraz więcej. Amen. Idę.
Coś mi się zdaje, że będzie draka i, i święty Antoni nie pomoże.
Co wy, Wojciechu, mówicie? Jaka będzie draka?
Siadaj. A bo widzisz, Wojtaszkowa w swojej stodole na sianie znalazła korale.
No.
Tylko nie wie, czyje to są.
No i co?
No bo ja wiem, czyje to. Bo to Kowalowi córka zgubiła.
Oj, oj, oj. To lepiej, żeby ona się o tym nie dowiedziała.
A no tak.
No, tak.
No, lepiej by było.
Pochwalony Jezus Chrystus. A co tam chłopy gadata?
Ha, że ładna pogoda. A żeby nie zapeszyć, bo chłopy siano suszą.
Tak, tak, o pogodzieś tak gadali.
O?
No, no, już ja wiem.
Ale się będzie działo. Nawet święto to nie pomoże.
Narobiło się?
A.
No z ciebie to ja już nie mam żadnego pożytku. Tylko siedzisz i kopcisz tę fajkę albo drzymiesz. Chodź, pomożesz mi trochę. Pójdziemy na jarmark. Masz tu koszyk? Tylko nieś ostrożnie, żebyś jajek nie potłukł.
Co?
Co? Jaja będę niósł?
No, jajka poniesiesz.
A jak się przywrócę i wytłukę tyle jaj?
To uważaj, bo trochę się nazbierało.
Tak. A jak chciałem na smażenicę, toś mówiła, że nie ma.
A bo ty byś wszystko zjadł. A ty, Toniu, do fajki, to za co ci kupię? Idź już, nie gadaj. A ja jeszcze wstąpię na chwilę do świętego Antoniego. A ty idź ostrożnie, ja ci tam dogonię. Idź, idź już.
Co, co te baby tak chcą od tego świętego, że tak bez przerwy latają do niego?
Jeśli to się modlą ca cały czas. Tak. Ale nic. Ja idę, pójdę kosę nie, klepać, a ty idź jajka sprzedaj, a ja się łąkę pójdę kosić.
To i idzie.
Idzie.
Święty Antoni, spraw, żebyśmy szczęśliwie dotarli na ten jarmark, a i żebyśmy wszystko sprzedali. A i dopomóż, żeby nas nikt nie okradł. A ja jak się obrobię, to jeszcze przyjdę ci po pomodlić się do ciebie. A teraz trochę mi się śpieszy. No to ja już idę.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bo widzisz, święty Antoni, wszystkie tu do ciebie przychodzą po prośbie, bo coś zgubiły. A ja żem zdybała. I też przyszłam, bo nie wiem, co mam zrobić. Bo ktoś zgubił w mojej stodole korale. I tak myślę, kto to, ale i co tam robi? Bo patrz, święty Antoni, jakże piękne korale zdybała. Janowo, a wy tu tak cały Boży dzień siedzicie. Możeście słyszeli, kto szukał może korali, może tu prosił świętego Antoniego.
Oj, wicie, dużo tu ludzi przychodzi.
No.
Różne prośby i zmartwienia mają, do świętego Antoniego o wszystko proszą go.
No wiem, no.
Ja tam nie pytam, z kim przychodzą. Ale i nie będę mówić, bo to nie moja sprawa. A i święty Antoni by się złościł, że plotki rozpowiadam.
Oj, jakbyście powiedzieli, przecie nic by się nie stało, przecie w dobrej wierze, ja chcę te korale oddać komuś.
No, jakbym was nie znała.
A, uparta jesteś ta, ale ja se z tymi koralami sama dam radę. Nie chcecie gadać.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Święty Antoni, tylko w Tobie nadzieja. Pomóż, powiedz, co mam robić, bo ja już nie wiem. Nie wiem, czy może mi ktoś jeszcze pomóc.
Oj, Marysiu, a czego ty płaczesz?
Przecież trochę święty Antoni, trochę i ja, i może ci jakoś pomożemy.
Przepadła. Już całkiem przepadła.
Oj, nie mów tak, Marysiu. Zawsze jakaś rada się znajdzie. Nie płacz już, będzie dobrze. I święty Antoni będzie miał cię w swojej opiece.
Tak mówicie?
Tak mówię. A teraz pomódl się do świętego Antoniego, żeby się tobą opiekował i miał cię w swojej opiece.
Bóg wam zapłać za dobrą radę. A ja myślałam, że już nie ma dla mnie ratunku.
Słuchaj, powiem ci, co wiem. Wiem, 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 to słyszałam tu od ludzi, to i tobie powiem. Wiem, że jesteś przy nadziei. Wiem i z kim, ale do niczego się nie przyznawaj. A nie mów nikomu, ani matce, ani chłopu, ani ludziom. Matce powiedz, żeby nie szukała korali. Powiedz jej, że ci się w życe utopiły, jak szłaś z kościoła przez kładkę. Do wody ci wpadły, woda zabrała i nie ma. Chłopu powiedz, że to jego dziecko. Matce też. Wychowata go i będzie tam mieć dziedzica i pociechę. A wiesz przecie, że ze swoim chłopem dzieci się nie doczekata. A Wojtka Młynarzowej to omijaj z daleka. Nawet się na niego nie patrz, bo to ladacy chłop.
Tak mówicie.
Tak mówię, pomódl się teraz, Marysiu, do świętego, poproś go, żeby się tobą opiekował. Poproś go.
Bóg wam zapłać za dobrą radę. To ja już sobie pójdę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Oj, nie dziękuj, Marysiu, tylko módl się do świętego Antoniego, pamiętaj o modlitwę codziennie, żeby cię miał w swojej opiece.
Skończyłam ja.
No, skończyłam ja już wianek nareszcie. Mogę teraz go tylko powieszę na figurze. O.
O, już gotowe. No, i będzie teraz święty Antoni pięknie przybrany. A ja pójdę do domu zbierać się, bo na majówkę trzeba się szykować.
No, wreszcie poszła sobie. Będę sobie mogła spokojnie, bez świadków, ze świętym Antonim pogadać. Oj, no bo to widzisz, święty Antoni. Ja się dowiedziała, że mój syn Wojtek zmajstrował bachora Marysi Kowalowej. A dobrze wie, bo jak się znowu napił, to mu tak wlałam, że się przyznał. Proszę cię, święty Antoni, spraw, żeby się nikt nie dowiedział. Ani chłop Marysin, ani jej matka, ani nie daj Boże moja niewiastka, bo by nam dopiero piekło w chałupie zrobiła. No i widzisz, no i widzisz, święty Antoni, jak się o tym nikt, to by nie było takie złe, bo córka Kowalowy już dawno żonato i nie mają dzieci, to teraz będą mieć. A u nas w domu i tak jest czworo dziecisków, to nam już więcej nie trzeba. Ale jakby się do, dowiedziała moja niewiastka, że mój syn lata za babami, to by jeszcze większy był raban w chałupie, bo on trochę i nierobowaty i chałupy nie pilnuje. Proszę cię, święty Antoni, pomóż, że, że jak to na jaw nie wyjdzie, to będzie wszystko dobrze. Będzie z tego pożytek. Zgoda będzie wszędzie i wszyscy coś zyskają. A ja ci obiecuję, że ja już go dopilnuję. Oduczę go, żeby za babami nie latał. I żeby domu pilnował, żeby pracował należycie. No i widzisz, święty Antoni, pomóż mi. A ja ci obiecuję, że modlitwy żadnej nie upuszczę. I figurę ci odmaluję.
I kwiatków ci naniesę. I obgadywać nikogo już nie będę. Obiecuję. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O widzisz, święty Antoni, przyniosłam ci bukiecik. Ładny, prawda?
Ładny, ładny. No, to jakżeśmy się już wszyscy zeszli, to zaczynajmy majówkę. Najpierw zaśpiewamy naszemu świętemu za to, że się nami opiekuje.
Podziękujmy mu.
Podziękujmy mu. Nikt
Nie odszedł zawiedziony, kto z ufnością modlił się, zawsze został pocieszony. Ten, kto wzywał imię Twe. O Antoni, możny w niebie, usłysz próśb i modłów głos. My serdecznie prosim Ciebie, odmień srogi życia los.
Ki.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, wysłuchaj nas. Chryste, wysłuchaj nas.